Zaglądamy do poczty.
Pytanie o pana sympatie polityczne. Czy ma pan zaufanie do Ryszarda Petru i jego partii?
To jest właśnie dobre pytanie, bo jest taka sondaż o zaufaniu społecznym, gdzie figuruje na pierwszym miejscu jako osoba, do której ludzie nie mają zaufania. I teraz pytanie, co to znaczy? Co to znaczy? Czy to znaczy, że jak ja dojdę do władzy i załóżmy zlikwiduję przymus płacenia na ZUS, to czy ludzie nie mają zaufania, że ja to zrobię? To jest przeciwnie, ludzie wiedzą, że to zrobię i dlatego się mnie boją. I to się nazywa brakiem zaufania, prawda? Więc czy mam zaufanie do pana Petru? Owszem, mam zaufanie do pana Petru absolutne. Ten człowiek zrobi wszystko, co będzie dobre dla wielkich banków, wielkich firm. Absolutnie temu człowiekowi ufam.
Jest, za moment, dobrze?
Wie pani, był taki człowiek, na którego się powołuje pan Petru. Zresztą to mój gość u mnie w domu, Milton Friedman. I Milton Friedman ostrzegał. On nazywał i Międzynarodowy Fundusz Walutowy, i Bank Światowy instytucjami komunistycznymi. No właśnie pan Petru się z nich wywodzi.
Jest Nowoczesna? Proszę.
Od początku swojej prezydentury pan Andrzej Duda już kilkukrotnie dopuścił się deliktu konstytucyjnego. Nawiązując do pana wcześniejszych wypowiedzi, w których poparł pan stanowisko, poparł pan zdanie, że ułaskawienie posła Kamińskiego jest zgodne z prawem, chciałbym się dowiedzieć, czym popiera pan to zdanie. Co więcej, Polski Kodeks Postępowania Karnego przewiduje, zawiera w sobie zasadę domniemania niewinności, a więc osoba, w stosunku do której toczy się postępowanie sądowe, powinna być uznana za niewinną. Jeżeli pan prezydent uznał, że poseł Kamiński jest winny, to powinien uprawomocnić się w stosunku do niego również zakaz pełnienia funkcji publicznych i powinien również stracić mandat poselski. I bardzo prosiłbym, aby postawił pan tutaj swoje zdanie, określił.
W tej sprawie zmuszony jestem zmienić swoje zdanie, ale w sposób, który pana zdziwi. Otóż ja byłem przekonany, podobnie jak chyba wszyscy, którzy nie przeczytali po prostu konstytucji, mówili, że to jest tak, że w konstytucji jest napisane, że prezydent może ułaskawić człowieka skazanego, a nie jest napisane, że to musi skazany praworządnie. Jest tylko prawomocnie. Tylko jest dyskusja, że jest to nieprawda. Ja przeczytałem konstytucję. Prezydent nie ma żadnych ograniczeń. Ja mogę przyjść do pana prezydenta i powiedzieć: panie prezydencie, zabiłem właśnie człowieka. Mówię dlaczego, jak to było. I prezydent może mnie ułaskawić w tej chwili, bez nawet oskarżenia mnie. Nie ma żadnych ograniczeń w konstytucji dla ułaskawienia prezydenta. Takie przypadki były w historii. To samo jest w konstytucji amerykańskiej i prezydent Ford ułaskawił prezydenta Nixona, uwaga, za wszystkie czyny, których mógłby się dopuścić, będąc prezydentem.
In blanco. I go ułaskawił za to. To, proszę zrozumieć, prawo łaski nie jest prawem, nie jest w prawie. To jest ponad prawem. Prawo łaski świadczy o tym, że system prawny nawalił i prezydent go naprawia. Prawnicy mają nic do gadania w tej sprawie. Prawnicy coś spieprzyli i prezydent to naprawia. Prawnik nie ma tu nic do gadania. Prawo łaski jest ponad systemem prawnym. Prezydenta nie obowiązuje żadne postępowanie prawne w tej sprawie. On po prostu ułaskawia, bo ma chęć. I koniec.
Ale prawo łaski w takim razie dotyczy osób winnych.
Tak jak było przed wojną, prezydent odpowiada przed Bogiem i historią. I koniec.